Hejka, tu znowu Ada. Jakiś czas nie było ode mnie wieści, ale jestem. Dzisiaj wyjeżdżam do stajni Jodłowego Gaju, aby uczestniczyć w tamtejszym Hubertusie. Oczywiście jadę tam samochodem z koniem w przyczepie. Dla większości z Was może oczywistym by było, że jadę tam z Kokołą. Otóż nie, a są ku temu dwa powody. Po pierwsze, jeszcze nie miałam okazji jechać z Kokołą w żaden teren, na razie trenujemy tylko na ogrodzonych placach, więc kompletnie nie wiem, jaki ma charakter w terenie. Po drugie i najważniejsze, Helena też jedzie na Hubertusa gdzieś indziej, a że jest to jej koń, a ja go tylko dzierżawię, to wiadomo, ona ma pierwszeństwo do wszelkich decyzji, treningów i tym podobnym. Jesteśmy w Jodłowym Gaju. Była to długa podróż i sama jestem w szoku, że dałam radę ją pokonać sama. Teraz nasuwa się pytanie, jakiego konia wybrałam na Hubertusa? No więc tak, koala. Ktoś mógłby powiedzieć, Ada, szalona jesteś? No właśnie nie. Jak nieraz wspominałam, koal należy do moich ulubieńców i nawet fakt, że miałam na nim tragiczny wypadek, tego nie zmienił. No jest jeszcze dodatkowa kwestia, że koal jest naprawdę szybki w terenie, więc mam większe szanse w pogoni. Nie żebym miała zamiar wygrać, bo to jest raczej nierealne, ale nie chcę odstawać. Tak jak wszystkie Hubertusy, a przynajmniej te, o których słyszałam i sama miałam okazję brać udział, zaczyna się on od wspólnego terenu. Prawie w każdej stajni jest organizowany Hubertus, również w stajni Jorvik. Dlaczego więc podjęłam decyzję, żeby przebyć taką drogę, by być na Hubertusie właśnie w Jodłowym Gaju? Odpowiedź mimo wszystko jest bardzo prosta. Tereny Jodłowego Gaju urzekły mnie już, gdy byłam na obozie westernowym na ranczu Starshine, a potem na szkoleniu crossowym. I wydaje mi się, że jest to najlepsze miejsce do tego typu rzeczy. A w stajni Jorvik jeżdżę na co dzień, więc odmiana jest jak najbardziej wskazana. Po terenie jedziemy na wyznaczony plac do gonitwy. Ale w sumie o co w tym wszystkim chodzi? Podczas gonitwy ściga się tak zwanego lisa, osobę, która ma przyczepiony najczęściej lisi ogon, my akurat mamy całego pluszaka. Wygrywa ten jeździec, który go złapie i w przyszłym roku on sam jest lisem i będzie miał za zadanie uciekać przed wszystkimi. Oczywiście wszyscy są bardzo zawzięci i zależy im na wygranej, ale trzeba zachować czujność i zdrowy rozsądek. W końcu mamy tu dość sporo pędzących koni.
Mamy wreszcie zwycięzcę. Każdy z nas zaraz otrzyma rozetę za udział w tegorocznym Hubertusie. Czeka mnie z powrotem długa droga, a jestem dość zmęczona, więc nie nagrywam więcej. Chciałabym bardzo podziękować stajni Jorvik za to, że dali mi możliwość, żebym jechała tutaj sama z Koalem. Będę to naprawdę pozytywnie wspominać. I to na tyle dzisiaj. Do następnego. Pa!